Czasy, w których chęć dbania o siebie oznaczała dosyć sporą gimnastykę, podczas której szukałyśmy fajnych produktów, jakościowych sprzętów i dobrych materiałów, dawno już na szczęście minęły. Teraz co rusz producenci podrzucają nam nowe, fajne produkty, które bardzo ułatwiają nam życie w tej takiej naszej domowej strefie spa, można powiedzieć, i dbania o siebie. Cześć! Ja mam na imię Kasia i dziś na kanale sklepu Alto zajmiemy się golarkami. Ale spokojnie, spokojnie dziewczyny, pohamujmy swój entuzjazm i posadźcie przed ekranami swoich chłopców, bo dziś będziemy ogarniać ich zarost. Mnie w tym pomoże mój osobisty mąż Paweł. Porównamy sobie dzisiaj te dwie golarki. Obie są marki Philips. Ta jest z serii Shaver Series 500, a ta to One Blade. Zacznijmy jednak od charakterystyki tych urządzeń i co czyni je wyjątkowymi. Philips z serii 500 charakteryzuje się tym, że w wygodny sposób ogolicie się nie tylko na mokro, ale i na sucho. Posiada system ostrzy Multi-Precision oraz technologię Posiada system Multi-Precision z technologią Super Lift and Cut Action i one wraz z tymi okrągłymi głowicami unoszą włosy i ucinają je zaraz przy samej skórze. Automatyczna głowica Flex porusza się w 5 różnych kierunkach i dostosowuje się do każdego kształtu twarzy, dzięki czemu ogolicie wszystkie Wasze trudno dostępne miejsca. To jest dosyć dziwne, kiedy ja to pokazuję, że ogolicie sobie tym szyję. Chłopaki, golarką z tej serii 500 ogolicie również bokobrody i wąsy. Wystarczy jeden klik, by zamontować trymer i działać. I teraz tak, tym sprzętem możecie się golić bez przerwy przez 40 minut, ale nie odbierajcie tego jako wyzwania, broń Boże. Doprecyzowuję, jeżeli będziecie ładować tę golarkę godzinę, to będziecie potem mogli się nią golić przez 40 minut, co w sumie oznacza 13 cykli golenia. Oczywiście możecie też golić się nią, kiedy ona jest podłączona do kontaktu i wtedy też normalnie działa. Sama golarka jest bardzo łatwa w obsłudze, posiada wyświetlacz LED, na którym będą wyświetlane wszystkie najpotrzebniejsze dla Was wskaźniki, a potem, gdy skończycie się golić, myjecie ją pod wodą, odkładacie na półkę. Gotowe, idziecie na randkę albo gdzie chcecie. Drugą bohaterką naszego dzisiejszego spotkania jest golarka Philips OneBlade i nią, chłopcy, możecie ogolić wszystko. And I mean wszystko. OneBlade to urządzenie, którego technologia została wymyślona w taki sposób, żebyście mogli nią właśnie stylizować swój zarost oraz golić włosy na swoim ciele. Dzięki niej możecie modelować, golić, obcinać każdą długość włosów. Ma wbudowany podwójny system ochrony, dzięki czemu golenie się jest dużo łatwiejsze, przyjemniejsze i bardziej komfortowe. Urządzenie posiada nożyk, który porusza się z bardzo dużą szybkością i te Urządzenie posiada bardzo szybko poruszający się nożyk i te 200 ruchów na sekundę myślę, że poradzi sobie z każdym włosem, nawet tym dłuższym. OneBlade posiada 14 blokowanych ustawień, dzięki którym uzyskacie taką brodę, na jaką w danej chwili macie ochotę. Począwszy od brody drwala, poprzez trzydniowy zarost, a skończywszy na twarzy gładkiej, prawie jak pupcia niemowlaka. Ciało możecie golić w dowolnym kierunku, tylko musicie nałożyć specjalną do tego nakładkę. Musicie pamiętać, że tym zestawem nie ogolicie twarzy w taki sposób jak tradycyjnymi ostrzami. Ona nie będzie stuprocentowo gładka, ale to wynika tylko i wyłącznie z dbałości o Waszą twarz, Wasze ciało, Waszą skórę, po to, żeby nie powstawały na niej różne podrażnienia. W zestawie znajdziecie dwa ostrza, jedno do twarzy, jedno do ciała i oba z nich dopasowują się dokładnie do struktury naszego ciała, do naszej skóry, do naszej budowy i tego, jak wyglądamy, jak wyglądacie. Tak. <laughs> Urządzenie jest oczywiście wodoodporne, bardzo łatwo się je czyści i ogolicie się oczywiście i na sucho, i na mokro, jak macie ochotę. Bium, bium, bium. Urządzenie pozwala na 90 minut ciągłej pracy i wiecie, w tym czasie ogolicie siebie, kolegę, sąsiada, hehe. <laughs> Dobra, ale tak naprawdę <clears throat> godzina wystarczy. Tylko godzina wystarczy do tego, żeby to urządzenie naładować do takiego stanu, że spokojnie tym urządzeniem będziecie mogli golić się przez najbliższe 90 minut. A to jest już całkiem sporo czasu. Warto jeszcze zapamiętać jedną rzecz. Ostrza do tego urządzenia są wymienialne. Jak się stępią, kupujecie nowe i macie cały czas świetną golarkę. Ok, dziewczyny i chłopaki, dwa sprzęty, dwie różne możliwości. Dla każdego do zaspokojenia indywidualnych potrzeb. Oba oczywiście znajdziecie w asortymencie sklepu Alto, który wybieracie dla siebie albo na prezent dla swojego bliskiego chłopaka. Ja natomiast się z Wami żegnam i lecę rozejrzeć się za czymś, co tym razem mnie pozwoli uskutecznić jakiś mój mały self-care. Z Wami widzimy się już niedługo. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał sklepu Alto, dać łapkę w górę. No i pa!